Yo, siemanko, z tej strony wixuulek i dzisiaj będziemy grać w Minecraft znowu z Bobrem. On dołącza teraz na serwer. Może już jest w sumie.
Jestem.
Siema tam, Bober.
Elo!
Dzisiaj będzie odcinek z podróży, więc nie będzie za długi, bo będzie dużo cięć. Przepraszam bardzo was, że wczoraj nie było odcinków, dlatego że byłem nad morzem. Mam nadzieję, że nie jesteście zawiedzeni i mam nadzieję, że będziecie dalej mnie oglądać. I teraz lecimy z Bobrem na poszukiwania. No ale ja będziemy z wami teraz gadać, więc podróży. No i zrobimy cięcie. Gdy będziemy już mieć zamierzenie gdzie pójść i wtedy was powiadomimy. Mam nadzieję, że dacie lajka i subskrypcję, że się wam film podoba. Borys, weź łóżko. Musimy, bo na wyprawę potrzebujemy.
Tak, tylko że ja muszę zrobić miecz. Miecz i różne rzeczy, bo mi się skończyło.
Ale mi zamknęło przed mordą, że... Znaczy tak, drzwi. Dobra, lecimy teraz. Za chwilę nam się mięso zrobi i wyruszamy na podróż.
Czekaj! Oj!
Chodź szybko.
Ja nie mam, ja potrzebuję kobl. A ja nie mam kobla.
Chodź szybko, już walić ten kop.
Ale ja nie mam narzędzi. Dobra.
No dobra, chodź. Ja cię ochronię potem, Bober.
Okej. Ale zróbmy narzędzia. Please.
Chodź, już idziemy.
Dobra.
Po drodze zabijemy krówki.
Czekaj, ja jeszcze sobie upiekę jedzonko.
Jeśli chcecie, żebyśmy kiedyś budowali... Dajcie propozycje w komentarzach, bo włączyłem opcję komentowania i napiszcie, co chcielibyście zrobić, a nawet może dzisiaj będzie odcinek, gdzie to budujemy, więc no. Dodałem możliwość komentowania, żeby nie było. Bo ktoś tam miał problem, że nie może komentować. I Bober, gdzie jesteś?
Piecze mi się mięsko.
Chodź już, no.
Przepraszam. Au! Upieczyłem się.
Chodź już idziemy, bo będziemy przedłużać widzom.
Dobra, idziemy. Szkoda, że nie mam narzędzi.
Dobra.
Tak to mogę zaraz później zrobić mogę.
Jestem PvP mistrzem. Jeśli chcecie też, żebyśmy, nie wiem, grali w Robloxa, w Minecraft jakiś tryb, oby na Bedrocku, bo Bober ma Bedrocka, ja mam Java w sumie, więc mogę z wami nagrywać jakieś filmiki.
Hardcore.
Albo mogę z widzem zagrać. Tylko że jest problem, bo nie umiem do końca ogarnąć tego, żeby widza było słychać, chyba że nie chcę. Mam nadzieję, że się wszystko tutaj uda pomyślnie. Zróbmy sobie łódkę, bo ja wiem, że tutaj pewnie trzeba zapłynąć.
Ja mam crafting table.
Dobra, spokojnie.
Brak jednego drewna. A zawsze myślałem, że łopatę trzeba było dawać, ale teraz chyba coś zmienili. Patrzcie, jaki klacz widzowie.
Czekaj, ja...
Uuu, ale klacz, ale klacz, ale klacz.
Czekaj! Jestem.
Dobra, teraz lecimy chyba tam prosto, bo... O Jezus. Kosiarka tak działa. Weź Bober, zamknij okno. Tam po prawej.
Spoko, bo ja tutaj zamknąłem.
Przepraszam widzowie was, ale kosiarka tak włączyła się głośno pewnie. Że no, szkoda gadać.
O. Już jestem.
Dobra. O!
Yo.
O, jestem... Ej, daj mi wsiąść.
Jestem.
Jesteś?
Tak, tak. Jak jechałeś, to ja byłem.
Dobra, mam nadzieję, że w tą stronę jechaliśmy. Nie. Więc w tą stronę chyba jeszcze nie jechaliśmy.
No.
Teraz w prawo czy lewo?
Możemy pojechać w lewo. No w prawo.
W prawo raczej.
No w prawo, bo tam jest koniec chyba.
Jo, masz numerek. Jeżeli ktoś z was oglądał Minecraft film, to raczej w tych takich, nie wiem, muchomorach mieszkali.
A, tam no. Mushroom.
No to jesteśmy na części świata, gdzie jest jakiś... Znaczy to jest taki biom.
Ej!
Mushroom.
Wiksulek! Popatrz po prawo! Tam są jakieś nieznajome drzewa. Chodź zobacz.
Nie, nie, nie idźmy do tego biomu, bo tam chyba był ten potwór.
Ja idę.
Dobra widzowie, raczej nie będzie cięć, żebyście widzieli wszystko.
Wchodzimy tam. Chcę zobaczyć go.
Tam, a potwór widzowie jest wieczorem czy rano?
Rankiem wieczorem ten potwór.
Na pewno?
No. Spokojnie. A i tak zaraz się zrobi noc, więc łóżko przyszykować. Postawić. Ja tutaj Czemu ja nie mógł tutaj postawić?
Jakiś bluma, czarny blok.
Bo tu liście są.
No właśnie, to w ostatnim odcinku możecie sobie zobaczyć, że mówiłem o tym. To może na cięciu do siebie gadałem.
A wilka!
O coś.
Ach! Kurde. Spadłem. To było niemiłe.
Serio?
Ej, bo muszę coś zjeść. No, jestem debilem. Jestem... Czekaj, ja jeszcze... Czekaj. Ja nawet nie wszedłem jeszcze.
To ja pójdę już spać.
A można?
Nie. Zobaczmy, tutaj parkurek stworzyłem.
<laughs> Ładny parkurek. Kurde, prawie spadłem.
Widzowie, mam jeszcze fajny pomysł, że możliwe, że w tym dniu, dzisiaj nie wiem, który dzień jest w ogóle.
Dzień 14.
Co?
W Minecrafcie dzień 14.
No tak, ale
A w realnym?
31 jest lipca chyba. Nie wiem, czy jest 31 lipca. Ja sprawdzę.
Nie, już jest chyba sierpień.
Nie, 31 sierpnia. Znaczy czerwca. No gdzie jesteś, Bober?
Czekaj, ja idę jeszcze.
O, ten biom wygląda... A to szybki biom był, bo już przeszliśmy go generalnie.
Ale jeszcze po lewo jest. A nie, to się robi chyba ranek.
Ale ten biom się Słyszałem coś. Chyba czego nie powinienem.
Widzę go. Widziałem go.
Na co przysięgasz?
Na nic. O, ale ładne kwiatki wezmę sobie.
Ja jestem nad drzewami.
O!
Najwyżej wie.
Patrzy się na niego. Zniknął. Chodź spać.
Można?
Tak.
W pobliżu są potwory.
Nie możesz teraz zasnąć w pobliżu.
Szybko no! Creeper mi wybuchnie. A walić to uciekam. <gasps> Wioska, widzowie!
Czekaj, idę do ciebie. Widzę twój nick. Au! Potwór mnie!
To jest ten potwór, Borys, widzę go.
Jak? O kurde! Ty, wioska! Zabiłeś go?
Nie, chyba nie da się go zabić. Ja idę i tak spać.
Ej, szedł do ciebie. Zginąłem.
No to... Bober, ty możesz gdzieś, nie wiem, pójść za moimi kordami, spójrz.
Ja lecę za tą kropką.
What the fuck? Ja już myślałem, że to jest życie Minecraftu. Myślałem, że to...
Ja zabiłem tego potwora chyba.
Nie gadaj.
Nie, ja nie patrzyłem się na niego. On biegł do ciebie.
On cię zabił?
Nie, mini zombia.
Ja pierdzie. W przerwie wróciliśmy. Długo nam to zajęło.
Tak.
Bardzo dużo męki.
O, sprawdzimy wioskę teraz.
To ja idę pod.
Po jakiego pot?
Nie znasz mitu? Że zawsze pod wioskami są mineshafty.
A, że na przykład... Ale nie wiadomo... Nie, nie atakuj, nie atakuj, nie atakuj, nie atakuj. Nie atakuj, nie atakuj zombie, nie atakuj zombie, nie atakuj zombie.
Najwyżej na dole ci postawię łódkę, żebyś na nią wszedł.
Nie, nie umiem wchodzić na łódkę. Idź spać.
Ja?
Tak, ty.
Nie mogę.
Ja mogę.
Chyba że dostanę X-raya, to zrobię to.
Łóżko jest zasłonięte.
Nie no. Co oni gadają?
Ej, czekaj, ja
No bo jest...
zaczekasz jeszcze, bo ja pójdę do ciebie.
Nie, to ja ci postawię łódkę.
Bo ja mam pół serduszka.
Jest, my jesteśmy 100 kratek nad ziemią, rozumiecie to?
Gdzie ty jesteś? Ja idę tu. Gdzie ty się podkopałeś? Postawiłeś łódkę? To postaw.
Chcemy eksplorować cave'a, o ile znajdę. Koper. Miecz, uhu, pierwszy na świecie. Naszym.
Czekaj! Już nic, Wiktor, nie mówiłem. Nie dawaj łódki, nie dawaj. Spokojnie, ja mam wiaderko wody.
Sklaczujesz to?
Tak.
Jesteś mistrz klacza, widzowie, widzicie? Mamy tutaj mistrza Minecrafta podobno.
No, to prawda. Czekaj, tylko muszę jeszcze znaleźć wodę.
Boberkowego. Siema. Raz, dwa, trzy. Mam 3 kilofy, 2 miecze.
Ty żelazo.
Lecimy. Bober, jest pod tobą woda gotowa.
O my jak ty to...
Co jest? Jak to?
O! O! M! G!
Uciekać chcę.
Ja nie wiem, gdzie ja sam nawet idę.
Borys, rzuciłem ci rzeczy tam.
Za późno. Znalazłem diamenty chyba.
Borys, no chodź tu.
Okej, idę. Oj. Dzięki.
Ej, stój. Musimy chyba od początku. Oczy, ile tutaj jest miedzi.
Czekaj.
Dobra, dobra.
Nie mam chyba jedzonka. Mam jedzonko. Czekaj. A ty tamtą stroną poszłeś.
Ej, gdzie ty jesteś?
Omega szkielet. <laughs> Jestem.
Ślepy zaułek.
O, tutaj chodź.
Oj. Ej, widzowie.
Ej, Wiksulek.
No nie, chodź tu.
Dobra.
Stój, czekaj, rozglądaj się, czy to są jakieś rzeczy do wzięcia.
Tu jest chłopy.
Tory są fajne, będziemy... O, widzowie, chcecie kiedyś zrobić roller coaster, żebyśmy zrobili?
Jo. Kurde, cave tam jest. Cave jest. Tu jest koniec, Wiktor. Wiksulek.
Musimy pójść na drugą stronę, która jest po lewo. A jestem idiotą. Znaczy, mądrym człowiekiem, najmądrzejszym na świecie jestem smart guy.
O kurde.
Żelazo!
Nie, tam nic nie ma.
Tam też nic nie ma.
Gdzie ty, Wizdi, jesteś? Gdzie ty poszłeś? Ej, ja nie widziałem tej wody. Prawie spadłem.
Revolution Wizard! Gdzie jest żelazo?
Omygy.
Idę na górę.
Diamenciki. Mam. Chyba. Wiktor, tutaj masz wodę.
Tylko czekaj, bo dziś creeper mi wysadził żelaza. I tylko jedno mam. A było z 5 do wzięcia.
Ej, zobacz na to, Wizli.
Co?
Jak wejdziesz pod wodę, no to zobaczysz takie kropki ładne.
Mhm.
Jak gwiazdy.
My tutaj przechodziliśmy?
Gdzie?
A my jesteśmy na miejscu, czy... No, jesteśmy na miejscu.
No tam nie idzie, bo tam jest koniec. Nic tam nie ma. Chodźmy teraz może w prawo.
Cześć, stój, bo ja jestem prowadzącym. Czekaj, chodźmy teraz najpierw... No, czemu mi wchodzisz w drogę?
Au. Nic nie ma.
No to czekaj, musimy... Najpierw musisz zaczekać.
Okej, Wizli.
Ej, Bober, masz czekać.
Okej, ja tutaj chciałem właśnie zaczekać.
My tutaj są jeszcze rzeczy, patrz. A nie. Patrz, to, hello. Możemy iść. Co, gdzie ja jestem? Widzę, że są tory, to lecę za torami.
Tam jeszcze nie byliśmy.
To czekaj. Bober, ja kieruję.
Proszę?
Dziękuję.
Czy tory dałem ci tam?
Dobra, wezmę. Bo też się nie weźmiesz. Nie.
Tu też ślepy jakiś. Nie, no te mineshafty są takie do pupy, fupy.
Ej, Weasley! A wcześniej były OP. Kiedyś.
No, kiedyś były OP.
Proszę, Wixulek. 4 tory.
Ja mam 40.
O! Tu będziemy mogli zrobić roller coaster. Redstone. Tak.
Coś tu ciekawego widzę. Yo, Mineshaft dostał update'u.
Yo. Czekaj, czekaj, czekaj. Nie.
Co?
To nie jest update.
Ej, patrz, tutaj są drzwi. To jest...
End! Czy my mamy szczęście? I gdzie ty jesteś, Weasley?
Ja jestem gotowy, żeby...
O, ty tam jesteś.
Widzowie. To jest odcinek roku.
Nienawidzę tych potworków.
Ja chcę ich zatrzymać.
Dobra. Tutaj jest pierwsze oko. Ale ładne. Jo! Ej, lawa, lawa. Ała, a.
I Bober, my wpadliśmy tu do wody, nawet nie wiem, gdzie jest end. Pięknie.
Ja wiem, ale poszliśmy drugą stroną i tutaj są małe pajączki. Nienawidzę tych małych pajączków.
O, dostałem buga, dostałem 100 razy.
Też.
Nie wiadomo czemu, widzowie też.
Okej, skopałem. Jeszcze to nie jest koniec? Ciekawe, czy...
Czekaj, żelazo.
Oh my god.
Żelazo.
Ej, nie ma skrzynek.
No to mnie... <gasps> Pierwsze! Czemu ja to tak wykopałem głupio? Co ja mam głupiego tutaj? Czekaj, wybiorę to. To zrobię. Ja chcę wszystko, co jest takie fajne, czyli to wywalę. Weź lecę, no dobrze, dobrze, chodź.
Czekaj, ja tylko muszę wyrzucić rzeczy.
Dalej nic nie ma. Też mam fulla. Też wyrzucę w sumie rzeczy. To nie chcę, tego nie chcę, to nie chcę, świecący jagód nie chcę, nie wiem, co to jest w ogóle.
Nie chcę tego, nie chcę tego, nie chcę tego, nie chcę tego.
To... Dobra, możemy lecieć.
To sobie zostawię, nie chcę. Nie chcę tego. Okej, mam.
Ej, czekaj!
Dobra.
Weasley, czekaj! Gdzie ty jesteś?
No chodź tu.
Tu?
Tak. Tu.
A nie! Inną stroną.
Tutaj jeszcze nie byliśmy. Prawo. Tutaj w lewo możemy pójść. Też w prawo możemy pójść. Tu w lewo też możemy pójść. Żelazo!
Aha! Czekaj, ja tutaj chyba znalazłem skrzynkę.
Wpadłem gdzieś.
Gdzie? Gdzie Weasley? Okej, tutaj jest lawa.
Escape'uję.
Nic nie ma.
Czekaj, Bober. Nic nie ma tam?
Tam nic nie ma. Czekaj, jeszcze tutaj.
Możemy też tam, po prostu pójdźmy.
Weasley, tutaj.
Pójdźmy najpierw tu.
Ale jest tam dalsze przejście jeszcze.
Tutaj najwidoczniej nigdy nie byliśmy.
No nie byliśmy. Kurde, ale to duże jest. <laughs>
Hopsasa i tu jest skrzynia. Nie, ja to otworzę najpierw. Dobra. O Boże, a!
Nie. Zabiję. Słodko spadam.
Zamknięta droga. Nie tak!
Jo, ja chcę do swojego pieska, ale ty masz przecież swojego pieska.
Świecący ja...
Zgadnij, kto ma złote jabłko.
Świecący...
Oła, szkielet, no.
Masz?
Szkielet spadł i mnie walnął. Nie wiem jak.
Żelazo jest najważniejsze.
Oj. Ej, bo idzie rodzinka zombie.
Zniszczyłeś budowę już?
Idzie rodzinka zombie. Ja nie zniszczyłem budowli.
Nie. Nienawidzę tego w Minecraftach. Czy pójdziesz tu, potem tu?
Tam jest ślepy zaułek.
Aha, my tu byliśmy.
Mhm.
Musimy teraz... Czekaj, tam dalej? Czekaj, nie, ja się zgubiłem. Teraz tu?
Czekaj, nie. Bo myśl...
Gdzie jest skrzynia, w której byliśmy? Wtedy skręciliśmy chyba, a nie poszliśmy do przodu. No, jest mądry.
Jest mądry. I co tutaj jest? A!
My tu byliśmy.
Tak, byliśmy. Źle idziesz. Oj.
Myślę, że dobrze.
Ja mam mało HP.
My się musimy cofnąć i pójść jeszcze dalej.
Omega Creeper.
A Bober, chodź szybko.
Omega Creeper.
No to Bober sobie.
Ale czekaj, ja się zrespawniłem w wiosce.
A to wskocz do wody i się spotkamy tam może.
Okej. I Co? Ej, a możesz nakucnąć, jak spadasz?
Chyba.
No bo ja chciałem kucnąć i zginąłem.
Dobra, widzowie, chyba ten mineshaft już nam nie wypali.
Omega. Pająk. Słodki.
Ile żelaza!
Au. O jocie.
Widzowie, jesteśmy bogaci w żelazo.
W żelazie.
No.
<laughs> Creeper mi wybuchł i mam przejście do innych mineshaftów.
No ile mam? O.
Czy tam jak to się nazywa.
Szczęście?
Co?
Szczęście do innych mineshaftów.
No. W ogóle to chcę ci powiedzieć, że mam trzy skrzynki chyba. A, tam jest ślepy zaułek. Pójdziemy tu.
Patrzcie, jak lecę jak pro. Pro, pro, pro.
Ej, bo jest burza.
Prorok.
Leży. Gdzie ty poszłaś?
A pytasz się mnie. Boże, nie edytowałem te filmy, nie? I się ten... Okazało, że pod 5 razy tak samo dodałem. Jestem głupi, bo też nie postawiałem łóżka, bo chyba jego nie mam. Albo mam. Mamy te same rzeczy. Mam nadzieję, że wam się ten filmik spodobał z Minecrafta i z Endu. Dajcie lajka i subskrypcję, aby nie ominąć żadnych takich rzeczy. No i cześć!
Wiksu, bo ja się zgubiłem.